Siema, to jest Mechadejcie, to jest nasz czwarty logo. I sorry, że dzisiaj moja siostra nie nagrywa malowania, nie maluje się bez, bez lusterka, że nie może poglądać. No to sorry za to, to przełożymy to, to na siódmy te etap logo, bo jest problem z moją siostrą, ma, ma, jest chora naprawdę mocno i nie może. Ja też trochę chory jestem, to wiecie, i dzisiaj nagram dwa blogo, to dla was. I będzie git, y, nagram dwa blogo, y, nagram, nagram jeden logo y, z moim kole, y, z moim y, kole, bratem, y, nazywa się Conner. Y, będzie nasz, to będzie nasz piąty vlog dzisiaj będzie nagrywać, jest czwarty, ale później będzie piąty, bo nagramy dzisiaj, jutro. No i będzie ekstra, to wiecie. Sorry za moją siostrę i przełożyliśmy to na nasz siódmy etap. Pozdrawiamy moją siostrę i jak podobał wam się ten nasz filmik, dajcie kciuk w górę. No to na serio sorki, że nie mogę nagrywać. No i ten, bardzo przepraszam was za to. Bardzo przepraszam, przepraszam. Nie mogę nagrywać, bo wszystko się zepsuło. No i trudno. Mam też swoje kłopoty. Trudno jest, wiecie. To wolę wam, jak wam się podobał ten nasz filmik, to dajcie kciuk w górę. Naprawdę, ja jestem też unerwiony trochę, że moja siostra też już czwarty, obiecałem wam, czwarty będę nagrywał, ale już czwartym nie ma mojej siostry, bo jestem, ale w trzecim była, ale już w drugim nie. Trzy, czwarty. No to wiecie, w siódmym etapie dopiero będziemy nagrywać. To wiecie. To cześć. Dajcie, jak wam się podobał, to dajcie kciuk w górę. I na serio pozdrawiam was. Wszystko, co mój pokój, tu macie. No i wiecie, ogarnijcie to, to jak wam się podobał ten filmik. Wiecie, jak wam się podobało, to dajcie kciuk w górę. Naprawdę. Podoba mi się to dla nas, dla was, dla nas. To wszystko, co zrobiłem i naprawdę. Tu macie, tu macie moje gry, wiecie. I po reklamie się widzimy.
Dobry, sponsoruje pan Śmietanka, show, płyty Ziomka H D i Śmietany. Na P S P, na PlayStation, na komputer i bajeczki dla dorosłych. Hehehe.
Dobra, jesteśmy po reklamie, sorki. Śmietana, <laughs> śmietana, śmietana, dobra. Yy, wszystkich pozdrawiam, nawet śmietanę. Jak mnie nie będzie widać, to sorry, bo ja jestem w ciemności pokoju, ale dobra. No to wiecie, subskrybujcie, jak wam się podobał ten filmik. Dajcie łapkę w górę. No i po prostu Cześć.